Cześć, witajcie. Dzień pierwszy, runda pierwsza za nami. Na wstępie chciałem wam powiedzieć w ogóle, jak testujemy deski, dlatego że wielu z was oczekuje prawdopodobnie, że przedstawimy jakieś wymiary desek, szerokości i tak dalej. No my do tego jakby nie mamy dostępu. Najczęściej wchodzimy do jakiejś firmy, pytamy się co nowego i bierzemy jakąś nową deskę. I uważamy też w sklepie naszym, w Snowboard Shopie, że najważniejsze są jakieś odczucia z jazdy. No i tutaj jakby każdy z nas ma trochę inne preferencje, ale ogólnie staramy się testować głównie deski, chociaż testujemy wszystko. Ja w tej chwili mam jakiś nowy model Oakleya, nowy model kasku Mode 3, którego nie mieliśmy w tej chwili w ofercie i na pewno ten kask do nas przyjdzie. Ale wracając do testowania desek. Po kilku jazdach wybieramy te wiązanie, które nam pasuje. Najczęściej ono jest jakby najbliższe tego, co po prostu mamy prywatnie lub po prostu co lubimy. I później zaczynamy zmieniać deski między sobą, zmieniać deski, raczej zmieniać same deski, zostać przy tych samych wiązaniach. Być może będziemy też testować buty i wszystko, co tutaj jest do testowania, w skarpetki czy coś takiego, ale głównie skupimy się na deskach, czyli staramy się nie zmieniać wiązań i po prostu zmieniać deski. Jakie mamy dzisiaj warunki? Warunki mam takie, że spadło tam na górze około 20-30 cm świeżego śniegu, ale nie ma za dużo podkładu, czyli jeździ się po trawie się jeździ przykrytej śniegiem, tak można powiedzieć. Po prostu dosyć, tak, nie jest tak dużo wcale śniegu, dużo mniej niż w zeszłym roku, ale pada śnieg. W tej chwili na górze jest taka średnia widoczność, ale już zaliczyliśmy parę fajnych takich zjazd obok trasy i ponieważ nie chce nam się tracić czasu, to będziemy raczej na razie nie szukać przygody, tylko tego pierwszego dnia wymieniać deski.